W tamtym roku też to widziałam, ale to jest super, bo to jest Beauty and the Beast, jest na herbatkę i potem są kubki też z Chip. Świątecznie, bo mam taką koszulkę, która jest ses, jest napisane Grinch please. A, Snow Angels! Dzień dobry kochani, witamy w kolejnym dniu, w kolejnym filmiku, filmiku, gdzie idę do Primark. A chciałam wam pokazać nowości. Dawno tutaj nie byłam, a dzisiaj akurat jest niedziela handlowa. Rodzice mają dziewczynkę, moi rodzice mają dziewczynki. To stwierdziłam, że szybko tutaj wstąpię i potem po nie podjadę. Od razu przy wejściu są różne y, takie stocking stuffers, bym powiedziała. Świąteczne. Super jest ten sweterek. W tamtym roku też to widziałam, ale to jest super, bo to jest Beauty and the Beast, jest na herbatkę i potem są kubki też z Chip. So cute. Jak jeszcze szukacie, a tutaj są spodnie takie świąteczne. Są różne takie swetry świąteczne, też jest dużo opcji. Super. No i tutaj jak macie psy, to też jest mnóstwo świątecznych rzeczy dla psów. A i Mickey i Minnie, które śpiewają świąteczne piosenki. No jak jesteście też fana Lilo and Stitch, to są bombki nawet. Waffle maker, można sobie zrobić gofry. No i też różne pluszaki. Jestem teraz w dziale Home. Jest dużo bardzo ciekawych opcji. Ja chciałam zobaczyć te świąteczne. No i tutaj są. Okej. Przecudny jest ten Gingerbread Man. Kosztuje siedemdziesiąt złotych i jest większa wersja za sto dwadzieścia pięć. Taki gingerbread kucharz. Też tutaj różne ozdoby. I są też za sto złotych takie duże nutcrackers. Dziadki do orzechów. Choinki.
Ho, ho, ho. We're feeling jolly, eating Christmas cake. And then we go skating on the frozen Lake, saying hi to every friendly face. And later we warm up by the fireplace.
A ta świeczka pachnie obłędnie, naprawdę super pachnie. Um, wow. I kosztuje trzynaście złotych. Fajne są te girlandy. Kosztują pięćdziesiąt złotych. Są bardzo ładne.
Merry Christmas Day. A Merry Christmas Day.
Tutaj całe zestawy mini na choinkę. I też nawet jest na <laughs> zamiast aniołka to Mickey. My w tamtym roku kupiliśmy takie podobne. O. I też mamy podobne takie. Cute. Tutaj Stitch. Tutaj taki srebrny Mickey. Daisy i Donald. No i nawet jest Captain America i Spider-Man. Cała część tutaj jest na takie bomby. Naprawdę różne kolory. Więc jak szukacie coś do skarpetki, to to by było to. Nawet nie mówiąc o ilości biżuterii, do włosów, akcesorii. Naprawdę tego jest tutaj multum. Jedziemy na górę zobaczyć. Wchodzimy część dla dzieci. No i tutaj jest mnóstwo opcji, takie całe zestawy z szalikiem, z rękawiczkami, z czapeczką. Dziewczynki już mają, to nie, nie potrzebują. Też całe zestawy rajstop, też ostatnio mi kupiłam. I chciałam zobaczyć, czy są jakieś fajne świąteczne rzeczy. Tutaj takie zimowe bardziej. Z polarkiem, z reniferkiem. O. I jako prezent można je ubrać. O, that's cute. Podobno się świeci. O, tutaj są całe takie zestawy za pięćdziesiąt złotych. Tutaj jest piżama, skarpetki i taka skarpetka od Mikołaja, taka duża. To są takie duże polarowe piżamy z Mickey i z Minnie, ale też inne.
Fajne, bo właśnie z Polaru. Takie dla takich małych bobo są takie kombinezony z Mikołajem. Naprawdę too cute, bardzo fajne. <laughs> A no też sukienusie, swetry z Winnie the Pooh. Fajne. Widzę jakiegoś Mikołaja doczepionego do szlafroczku. Opcji dla małych bobo też jest sporo. No i też jest The Grinch. O, albo elfa można przebrać, widzę. Sweterkę z, z reniferem. Super opcja. No i też jest zestaw Mini. Zestaw mikołajowy. Ten jest bardzo ładny, ten mi się podoba. Jest taki yy, sto procent bawełniany. Super. Fajny zestaw. Też jest taki cute. O, człowiek się patrzy na takie małe bobo rzeczy i tak o. <laughs> Tutaj też taka cała ściana właśnie z sukienkami, ze sweterkami, takich bardziej świątecznych rzeczy.
Oh, oh yeah. Carolers are singing outside our door. Lovely songs we all heard before. As we walk from house to house to wish us all a Merry Christmas Day. Yeah. A Merry
I teraz wchodzę do T K Maxa i potem już do domu. Mój tata uwielbia to ciasto i chciałam właśnie mu kupić jedno. Takie mniejsze. Super są te świeczki.
Christmas tree, wishing all a Merry Christmas.
No, wróciliśmy do domu, a nie pokazywałam wam mój outfit dzisiaj. Myślę, że jest taki śmieszny. Chciałam wam pokazać. Och, popatrzcie. Tak trochę świątecznie, bo mam taką koszulkę, która jest ses. Jest napisane Grinch, please. Jeansy do tego i ten różowy sweterek jest tak wesoło, <laughs> wesoło i trochę świątecznie. No, a ja wróciłam do domu, coś zjadłam na szybko. Teraz jest sezon mandarynkowy, to po prostu jemy mandarynki ile się da. E, no, Emma śpi, bo był jej czas na drzemkę, a Matylda się bawi z koleżanką obok. No i ja w te, teraz trochę Trochę chciałam dzisiaj popracować, mimo to, że niedziela, bo następny tydzień będzie trochę szalony, wiecie, zakupy, gotowanie i tak dalej. To chciałam po prostu niektóre rzeczy, co mogę zrobić wcześniej, zrobić, żeby nie mieć ten stres w ciągu tygodnia. No. <laughs> Właśnie kończę, trochę zrobiłam, trochę popracowałam, trochę edytowałam vlog e, dla was, który zaraz wypuszczam. A, no i co, idę na spacer z światłem, ale tylko pójdę na pół godziny, bo potem e, ubierzemy się z dziewczynkami i bym chciała je zabrać na światełko tutaj w Józefowie. Jesteśmy na światełkach tutaj w Józefowie. Super to zrobili, jest taki autobus świąteczny.
Let's go outside.
No.
The snow is falling down and every child is having so much fun.
Mamy też sanki nasze. No i tutaj dalej też są inne światełka, to chcę...
A snowman is twice the size as me with a smile as quirky as mine.
O, o! Chcemy zobaczyć.
We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir performing all the Christmas songs that we love.
Ema, idziesz do sanek? Job, Tilly. Good job, kiddo. Do you wanna go again?
Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire.
Okay. Okay, go.
'Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy.
Put the chocolate in first if you want.
Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with
No, najpierw teraz robimy, mamy tutaj stację gorącej czekolady. Robimy sobie czekoladkę gorącą.
I don't need any presents, as long as I spend this day with you.
E, mamy też marshmallows, pianki i troszeczkę więcej mleka.
Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with ooh.
Tak do połowy.
Making plans, what we're gonna do.
Dobra. Jest jeszcze jedno, Ema.
I feel so blessed that I can be with you. 'Cause God knows that I've been longing for you. I just wanna hold you close. You know the stars are shining just for you. Let's take a walk and we can follow the moonlight till we reach a place we can stay. Maybe kiss a bit and dream away. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire.
Dobra, jest ten czas, gdzie y, na gotowanie na kolację.
'Cause all I want is to spend this day with you.
To tutaj wsadziłam kurczaka, ten kurczak na soli, który robię od lat, y, co będzie przepyszny.
Let me give you a
Zrobiłam mizerię z reszty ogórków, dziewczynki lubią. More? Do you want cucumber? No more? Okej. Okay. Pokroiłam też dla niej zwykłe ogórki. A Matylda je mizerię, ale też lubi zwykłe ogórki. Do tego będą bataty. Robię takie większe porcje, żeby też było na jutro.
I też miałam takie pomidorki koktajlowe. To zrobię taki sos do makaronu na jutro. Dla mnie i dla Johna na obiad do lunch. No bo jak wiecie, lubię tak gotować trochę na zapas, żeby o tym się nie martwić jutro, szczególnie, że ten tydzień przed świętami, wiecie jak to jest, będzie trochę szalony. Dobra, tutaj kurczak się piecze, jak mówię, na dwieście dwadzieścia stopni na godzinę i to jest naprawdę najsmaczniejszy kurczak, który możecie zjeść, jest przepyszny. Um, nasz nie był na sto procent od-, rozmrożony um, i dopiero jak go już szykowałam, to, to się spostrzegłam, to dodałam sobie te termometr, żeby na sto procent wiedzieć, że jest on ugotowany. E, no, ziemniaczki tutaj w air fryer. Tak to wygląda. No i sałatka gotowa, John ogląda mecz. A ostatnie e, widziałam, jak był ten penalty.
Karny.
Karny. I jest dwa dwa teraz. Zobaczymy. My zjedliśmy i chciałam wam e, pokazać, co robię. Tutaj są te pomidory, czosnek, cebula. Można też dodać po prostu resztki warzyw. Dużo ziół, sól, pieprz. Um, no i to po prostu i taki ser feta. I ja co robię, jest potem to blenduję, żeby był ten sos taki fajny, kremowy. I dodać to do makaronu, jest przepyszne. Też został nam kurczak, <laughs> trochę kurczaka z dzisiaj i jak mówię, no mamy obiad przez następne dwa dni. I trochę o to chodzi. Wiem, że jutro nie będę musiała iść, nie musimy się martwić o to. Jestem sama. E, no. Widzicie, ten sos taki robi się fajny. Jest to jeszcze trochę ciepłe, ale widać tutaj, jak mówię, no dodaję wszystkie warzywa, jak mi zostaje jakieś zucchini, czy um, nie wiem, no cokolwiek. Po prostu dodaję i mam potem pyszny sos do makaronów i jak mówię, na szybko gotowe na jutro.
Obiad gotowy na kilka dni, no i położyliśmy dziewczynki spać. I też sami poszliśmy <laughs> spać trochę wcześniej, ale wiemy, że jak kilka razy wspominałam, ten tydzień będzie bardzo pracowity, dużo będzie się działo, żeby się szykować na święta. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Było trochę w sklepach, trochę gotowaniu, trochę zabawy z dziewczynkami. Jak Wam się ten vlog podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. Jak zawsze Matylda i ja, i nasza baby Emma i John życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego i świątecznego, świątecznego dnia. Pa!